Co łączy Achillesa, George'a Washingtona i Percy'ego Jacksona? Wszyscy byli uczniami tego samego miejsca, najstarszej szkoły dla herosów na świecie. Dziś zabierzesz się ze mną w podróż przez 1000 lat historii obozu herosów, gdzie odkryjesz sekrety, które zmieniły losy całych cywilizacji. Starożytne początki, pierwszy nauczyciel herosów. Ale czy wiesz, kto był pierwszym dyrektorem tej szkoły i jak długo już trenuje herosów? W starożytnej Grecji centaur Chiron rozpoczął tradycję szkolenia herosów. Apollo przysłał do niego grupę młodych półbogów, którzy potrzebowali treningu. Chiron trenował największych herosów z mitologii greckiej. Wśród jego uczniów byli choćby słynni wojownicy jak Achilles, ale także pierwszy Jazon, czyli legendarny kapitan statku Argo. Chiron szkolił bohaterów przez tysiące lat, doskonaląc swoje metody. Jego dom u stóp góry Pelion stał się pierwszą szkołą dla herosów. Z czasem tradycja się rozrosła i potrzebował większego miejsca. Apollo sprowadzał hordę satyrów, aby pomagali herosom dotrzeć do Chirona. Obóz musiał się rozwijać, bo coraz więcej herosów potrzebowało jego szkolenia. Wielka przeprowadzka, podążanie za cywilizacją, ale dlaczego obóz musiał się przemieszczać z pierwszego miejsca i jak to się stało, że trafił do Ameryki? Obóz herosów przemieszczał się wraz z centrum cywilizacji zachodniej. Gdy bogowie przenosili się, obóz musiał podążać za nimi. Apollo sprowadził hordę satyrów, aby pomagać herosom znaleźć drogę do niego. Satyrzy stali się przewodnikami, którzy do dzisiaj pomagają młodym herosom. Każda przeprowadzka była ogromnym wyzwaniem logistycznym. Trzeba było przenieść nie tylko ludzi, ale całe magiczne zabezpieczenia. Obóz ostatecznie dotarł do Long Island w Nowym Jorku. Nawet prezydenci USA jak George Washington byli jego uczniami. Nowa lokalizacja stała się idealnym miejscem dla nowoczesnych półbogów. Nierówna walka, kiedy obóz był bezbronny, ale wyobraź sobie obóz bez jego magicznych granic. Czy wiesz, co stało się pewnej strasznej nocy w starożytnej Grecji? Przed otrzymaniem magicznych granic obóz był bardzo niebezpiecznym miejscem. Potwory mogły zaatakować w każdej chwili, bez żadnych przeszkód. Pewnej nocy ogromna armia potworów przypuściła szturm na obóz. Był to największa bitwa w historii obozu do tamtej pory. Obóz niemal całkowicie został zniszczony w tym ataku. Obecni i byli obozowicze musieli połączyć siły, aby go uratować. Bitwa trwała całą noc, a straty były ogromne. Następnego ranka bogowie byli tak poruszeni, że podjęli decyzję. Obdarzyli obóz magicznymi granicami, które chroniły go od tamtej pory. To była pierwsza, ale nie ostatnia magiczna obrona obozu. Brat przeciwko bratu, wojna domowa herosów. Ale co się stało, gdy herosi greccy i rzymscy stanęli naprzeciwko siebie w prawdziwej wojnie na amerykańskiej ziemi? W latach 60. XIX wieku wybuchł najbardziej śmiercionośny konflikt w historii herosów. Greccy herosi z obozu herosów walczyli przeciwko Rzymianom z obozu Jupitera. Wojna odzwierciedlała amerykańską wojnę secesyjną między północą a południem. Grecy mieszkali już wtedy na Long Island, zaś Rzymianie w rejonie Zatoki San Francisco. Konflikt był tak brutalny, że pozostawił blizny na kolejne pokolenia. Z tego okresu pochodzi tajemniczy bunkier IX, używany przez obozowiczów. Bunkier był pełen starych maszyn wojennych i zapomnianych technologii. Po wojnie oba obozy postanowiły ukryć przed sobą swoje istnienie. Miało to zapobiec kolejnym tragicznym konfliktom. Przez dekady żaden obóz nie wiedział o istnieniu drugiego.
Spiżowy strażnik mechaniczny, obrońca obozu. Ale czy słyszałeś o mechanicznym smoku, który strzegł obozu, zanim pojawił się złodziej pioruna? Około 15 lat przed przybyciem Percy'ego obóz miał wyjątkowego ochroniarza. Był to spiżowy smok, dar domku Hefajstosa dla ich boskiego ojca. Smok był niezwykle zaawansowaną maszyną pełną magicznych mechanizmów. Strzegł granic obozu przez około dekady z niesamowitą skutecznością. Żaden potwór nie mógł przejść obok niego niezauważony. Smok patrolował granice dniem i nocą, nigdy nie odpoczywając. Niestety, nawet najlepsza magia ma swoje granice. Pewnego dnia smok uległ awarii i przestał działać prawidłowo. Zniknął w głębi lasu, pozostawiając obóz bez ochrony. Jego zniknięcie zmusiło obóz do szukania nowych sposobów ochrony. Największe poświęcenie, sosna Talii, ale największa historia obrony obozu jest też najbardziej tragiczna. Czy wiesz, dlaczego na wzgórzu rośnie magiczna sosna? Zaledwie 5 lat przed przybyciem Percy'ego zdarzyła się kluczowa tragedia. Talia Grace, córka Zeusa, uciekała z przyjaciółmi przed potworami, towarzyszył jej Luke i Annabeth, a prowadził ich Grover. Dotarli na granicę obozu na wzgórze Herosów, ale potwory były tuż za nimi. Talia zdecydowała się poświęcić, aby jej przyjaciele mogli bezpiecznie dotrzeć do celu. Walczyła sama przeciwko hordzie potworów, dając innym czas na ucieczkę. W momencie jej śmierci Zeus zlitował się nad córką, zmienił ją w sosnę, zachowując w drzewie jej siłę życiową. Duch Talii obecny w sośnie wzmocnił magiczne granice obozu. Od tego momentu sosna Talii stała się głównym punktem obronnym obozu. Odkrycie prawdy, powrót Rzymian. Ale co by się stało, gdyby po latach ukrywania rzymscy herosi znowu pojawili się w obozie Greków? Przez długi czas oba obozy nie wiedziały o swoim istnieniu. Obóz herosów był uważany za jedyne bezpieczne miejsce dla półbogów. Wszystko zmieniło się, gdy do obozu przybył Jason Grace. Jason był synem Jupitera, czyli rzymskiej wersji Zeusa. Jego obecność i używanie rzymskich imion bogów zszokowało obozowiczów. Odkrycie istnienia obozu Jupitera było prawdziwym przełomem. Nagle okazało się, że przez cały ten czas istniał równoległy świat rzymskich herosów. Rzymianie mieli swoją własną kulturę, tradycje i sposób szkolenia. Ta informacja wywołała mieszankę ekscytacji i niepokoju wśród Greków. Nagle ich obóz przestał być jedyny w swoim rodzaju. Ostatnia bitwa, zjednoczeni przeciwko wspólnemu wrogowi, ale największe wyzwanie czekało jeszcze przed nimi. Wróg tak potężny, że żaden obóz nie pokonałby go samodzielnie. Odkrycie rzymskiego obozu zbiegło się w czasie z przebudzeniem gigantów. Giganci byli najstraszniejszymi dziećmi Gai, zagrażającymi całej cywilizacji Zachodu. Stało się jasne, że oba obozy muszą się zjednoczyć, żeby stawić czoła nowemu wyzwaniu. Niestety relacje pozostały bardzo mocno napięte. Po przypadkowym ataku na obóz Jupitera Rzymianie planowali inwazję. Oktawian, rzymski augur, podjudzał swoich rodaków do wojny. Gestem pokoju było dostarczenie do obozu herosów posągu Ateny Partenos. Reina, rzymska pretorka, ryzykowała wszystkim, aby dostarczyć tę statuę. Ostatecznie oba obozy połączyły siły w decydującej bitwie przeciwko Gai.
Obóz przez lata. Jak zmieniała się jego rola, ale jak dokładnie zmieniała się rola obozu w każdej serii i dlaczego dla niektórych herosów stał się on domem, a dla innych tylko przystankiem? W serii Percy Jackson obóz był centrum wszechświata, jedynym bezpiecznym miejscem. Percy poznał tu swoich najlepszych przyjaciół i odkrył swoją prawdziwą tożsamość. Każda jego misja zaczynała się w obozie i kończyła powrotem do domu. W olimpijskich herosach obóz stracił monopol na bycie jedynym schronieniem. Odkrycie obozu Jupitera pokazało, że istnieje cały równoległy świat rzymskich herosów. Obóz stał się jedną z dwóch baz, ale nadal kluczową dla greckiej strony konfliktu. W serii Apollo obóz był schronieniem dla upadłego boga i świadkiem jego przemian. Tutaj Apollo musiał nauczyć się być śmiertelnym i odzyskać swoje boskie moce. W kronikach rodu Kane Sadie wspomina o magii na Long Island, subtelne nawiązanie w Magnusie Chase'ie, Annabeth mówi o bezpiecznym miejscu, pokazując uniwersalną rolę obozu. A jeśli dopiero poznałeś to uniwersum i zastanawiasz się, jakie są inne serie poza Percym Jacksonem, to polecam ten film.